Hey mambo, hey mambo, go, go, go. All you Calabrese do the mambo like a crazy. Hey mambo, hey mambo, hey mambo. Try an enchilada with the fish of bacala.
Szanowni Państwo, nadeszła chwila, nadeszła chwila, w której muszę prosić się niejako na zaplecze Cafe City za szybą. Już się tutaj znajduję powoli. A wita mnie gościnna załoga. Przepraszam najmocniej. Witam, już podchodzę do pana Mateusza. Panie Mateusz, co się teraz będzie działo? Ja poproszę mikrofon dla pana Mateusza. Jeżeli mu to nie będzie oczywiście przeszkadzało, podejrzewam, że obie ręce będzie miał zajęte, ale ja będę mu podstawiał. Co pan teraz czyni najlepszego?
W tej chwili przygotowuję dwa razy cappuccino, dwa razy espresso macchiato i trzy razy cappuccino.
A, espresso, macchiato i cappuccino. A czym się różnią te rodzaje kawy?
Espresso macchiato jest to kawa biała, nasza tradycyjna polska, a cappuccino jest to espresso z pianką mleczną.
Mhm. A, a jakiś jeszcze inny rodzaj kawy można z pomocą tego tutaj wspaniałego es- ekspresu do kawy zrobić?
W Za pomocą ekspresu robimy tylko i wyłącznie espresso e, i spieniamy osobno mleko.
Aha.
E, Każdą kawę podajemy mm,
Inaczej, rozumiem, tak. Czyli czym się na przykład różni? Rozumiem. No to takie pytanie laika, bym powiedział. Czym się różni cappuccino od latte?
cappuccino od latte różni się tym, że latte jest to typowo mm, mleczna kawa.
Czyli ma po prostu dużo więcej mleka spienionego.
Podajemy ją, podajemy, tak, podajemy ją w szklankach trzysta mililitrów. Jest taka lekka kawa. Włosi ją piją na przykład na śniadanie z rogalikami.
Mhm. Rozumiem. Bo kawa espresso to jest tak zwany taki mocny strzał kofeiny.
Jest to esencja kawy.
Jest to esencja kawy. W związku z powyższym no więcej niż jednej czy dwóch dziennie chyba nie należałoby pić.
Espresso można napić się do, nawet do czterech pięciu.
Do czterech, pięciu. Oj, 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 oj. No. Jest to zdrowa kawa, tak jak już pan Mateusz wcześniej mi tłumaczył, proszę państwa, kawa z ekspresu, ciśnieniowego, dobrego ekspresu, takiego jak ten tutaj w Cafe City za szybą, jest zdrowa, ponieważ pozby, pozbyto się dzięki temu procesowi yy, ciśnieniowemu wszel, wszelkich złych i szkodliwych substancji z tejże kawy, jeżeli dobrze zrozumiałem.
Tak jest.
Super.
Wszystko zostaje tutaj, jest wrzucane do pojemnika.
Aha, czyli to jest wszystko w takich tutaj sprytnych kolbach, a potem zostaje wyrzucone do pojemnika na śmieci. No proszę Państwa, no nic tylko pić po prostu, nic tylko przyjść do Cafe City za szybą, zamówić espresso, zamówić cappuccino, zamówić latte, w zależności od dnia, humoru, upodobania i po prostu delektować się, rozkoszować doskonałym smakiem.
Kawa tutaj, kawa tutaj jest podawana na siedemnaście różnych sposobów. Do wyboru, do koloru z alkoholami, z czekoladą, z syropami smakowymi.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, nic tylko przychodzić i delektować się.
Na zimno, na
W takim razie, Panie Mateuszu, myślę, że to jest najlepszy czas, żebyśmy przeszli do konkursu, o którym wcześniej już wspominaliśmy. Ja Pana poproszę, aby Pan zadał pytania. Pan ma tutaj ściągę, Panie Mateuszu, Pan jest spryciarzem. Panie Mateuszu, proszę zadać pytania. Mamy tutaj takie dosyć liczne audytorium, więc na pewno ktoś będzie chciał wygrać, a nagrody są, proszę Państwa, niebagatelne, bo są do wygrania trzy vouchery na pięćdziesiąt złotych każdy do wykorzystania w Cafe City za szybą. No więc pierwsze pytanie, proszę bardzo.
Jak miał na imię założyciel Lavazzy?
O, ale imię.
Ale imię, nie nazwisko. Nie, nie Giovanni.
Nie Giovanni, nie Francesco.
Nie. E, Jest taka gra telewizyjna e, Mario Bros, a drugi nazywał się na L. Która z pani
Która z pani była? Ja myślę, że, że pani jednak w okularach była pierwsza. Ja tak przynajmniej... Ale serdecznie mieszamy Dla pani voucher, brawo.
Dla pani voucher, proszę bardzo.
No więc panie Mateuszu, w takim razie drugie pytanie. Oj, tutaj przeszkadzamy. Ja to ja przepraszam. Drugie pytanie.
W którym roku kawa trafiła do Polski?
To może tak powiedzmy w przybliżeniu.
E, inaczej, ktoś, ktoś, jeśli ktoś jest dobry w historii Polski, e, bitwa pod Wiedniem, Jan trzeci Sobieski.
W przybliżeniu. Czyli tysiąc...
Ile? Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, brawo!
Proszę bardzo.
Brawo, voucher na pięćdziesiąt złotych do wykorzystania w Cafe City za szybą już powędrował do zwycięzcy kolejnego i ostatnie pytanie, panie Mateuszu.
Ile milionów Włochów pije kawę marki Lavazza?
Dodajmy, że jest to bardzo słuszna liczba, ale też wcale nie taka wielka, no. Wystarczy się zastanowić, ile mamy milionów Włochów w ogóle?
dwadzieścia milionów pije kawę.
dwadzieścia milionów Włochów pije kawę, to ile z tych dwudziestu milionów pije Lavazzę?
Więcej niż jedenaście.
Więcej niż jedenaście. Więcej niż piętnaście.
Więcej niż piętnaście. Więcej niż piętnaście, mniej niż dwadzieścia. Nie. szesnaście! Bardzo dobrze!
Brawo!
Proszę bardzo, dla Ciebie voucher w wartości pięćdziesięciu złotych.
Wygrywasz voucher. Proszę Państwa, jeżeli Państwo chcecie się napić fantastycznej, pysznej kawy Lavazza, parzonej na siedemnaście sposobów, do wyboru, do koloru. Chcecie Państwo pić kawę, który, za której powstanie odpowiedzialny jest barista, prawdziwy barista, czyli prawdziwy specjalista od parzenia kawy. Przybywajcie do Cafe City na drugim piętrze naszego centrum handlowego. Tutaj pan Mateusz i jego przyjaciele uraczą Was pyszną włoską kawą, pysznymi włoskimi deserami. Bardzo dziękuję Mateuszu.